Co to kurwa jest?
Otulony, a choinka sieje blask.
<laughs> Co to kurwa jest?
<laughs> Ceny.
Dobra, daj dalej.
Więc porzuć troski i marudzenie, przecież to Boże
Nie, dobra, tu jest w chuj autotuna i brzmi to tak kurwa sztucznie.
A przemiń do refrenów.
A Zenek napierdala takim swoim autotunem.
Spójrz, już pierwsza gwiazdka świeci, znak, że rodzi się nam Pan.
On wygląda, kurwa, z...
Tak?
Imo, moja opinia, Zenek Martyniuk wygląda, kurwa, jak bardziej ulany, polski i Jaś Fasola.
No.
No kurwa.
Kurwa. Ja już nigdy w życiu nie spojrzę na niego tak samo.
<laughs>
Drugi raz. <laughs> Ty no kurwa.
No czy tylko ja to widzę? Kurwa.
Nie.
Taki młodszy, kurwa, bardziej ulany Jaś Fasola po roku w Polsce, kurwa, no.
Ale żeś mi kurwa teraz beret rozpierdolił. Totalnie.
Dobra, lecimy dalej. Jeszcze jak stoi tutaj między tymi drzewami, kurwa.
No.
No chłopie, kurwa.
<laughs> Ej, dobra, już serio na niego kurwa nie spojrzę drugi raz tak samo. Dobra, ale chujowa ta kolenda. Tak nie buja.
Ale które... Nie no, ja bym wybrał Zenka, no.
A poka jeszcze ten boys refren.
jest narodzenie. Przygotuj bombki i ubierz choinkę.
<laughs> Ale miałem kurwa żart.
No nie no. Zenek bardziej buja, Zenek wygrywa.
Fajny. No dobra, niech będzie ten Zenek.
Co my tu mamy? Świeć gwiazdeczko. O kurwa!
O, no to znam. Jezusa.
Nie mogę spóźnić się.
Idzie. Ale śpiewajmy razem.
<laughs> Ja tego nie znam.
Poczujmy ten klimat. Mała świeć do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdę. Aha.
Syzyf najebany, dobra, dawaj drugą, czekaj. Co to jest? Co? Skaldowie.
Kopyta kuli krwie. Aha.
O kurwa.
A, słyszałem wcześniej.
Kojarzę.
Ale ja nie wiedziałem, że to jest świąteczne w ogóle. Ty, to jest kurwa świąteczna nuta?
Pa, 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 pa. Teraz, ja też nie wiedziałem.
<laughs> To kurwa na weselu wujek kurwa najebano czwartej nad ranem tańczył zawsze do tego.
Bez kitu. Dobra, tutaj dzieci wygrywają, my lubimy dzieci.
Rel.
Czekaj, pokaż mi Ding Donga.
Tylko chyba
<laughs>
Oknem jest.
Górniakowa miała lepszą wersję, ale nie wiem. Może w Farmazonie teraz to wymyśliłem.
To czekaj, czekaj, zobaczmy najpierw Ding Donga.
Przecież świat wczoraj jakby spał. Trochę to jak bajka, czyż nie? Nie nabierzesz się, przecież jesteś duży.
O, jestem duży.
No tak średnio bym powiedział.
Dawaj dalej.
Kurwa, to był wstęp jak do seksoholika od Żabsona.
Coraz bliżej święta.
Ej, weź to cofnij.
<laughs> Pierdolić.
No pa, i pójdź kurwa seksoholik Żabson. To czołówka kurwa, to pianino. O, słyszysz?
Ja pierdolę.
I teraz puść to, i teraz puść to.
<laughs> Kurwa, dobra, Żabson skamuje beat, ja pierdolę. Nowa drama na YouTubie?
O cię.
Bliżej święta, coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Nie no, mi się wydaje, że Margaret, no kurwa, słyszysz?
No tak, no pewnie.
Kurwa, każda reklama Coca-Coli, ja pierdolę. Co my tu mamy? Zaśnieżone miasta i ten zimowy czas?
Grumi?
Oj, ten zimowy czas chyba.
To jakieś nowe musi być to po lewej. Jakieś nowe chyba. O, ale tu będzie jebawka, nie?
Oj.
Bo Grumi to jest ten DJ taki. To ja to chyba w radiu słyszałem.
Ja pierwszy raz to słyszę.
Tam było...
Otulone buchem, no. Ale nie dziwi mnie to, jak podstawówka cała dymi.
Też tak słyszałem.
Buja, buja.
Kurwa.
Co to jest?
Mistrzostwa świata, kurwa, w piłkę nożną, nie?
O!
W zimę.
O, kurwa, widzisz to?
Co to?
Pada kolejny dzień, świat zapadł w zimowy sen.
<laughs>
Co to kurwa jest?
Zostaliśmy sami, ty i ja. Patrz, jakie smutne oczy ma karp.
Ty, ale to jest dobry banger.
Co ty pierdolisz?
Dobry, to jest chuj.
Dzielnie jak żołnierz, ciągle pada śnieg, niech zasypie
Pada śnieg. Sypie nas. Dobre to jest w chuj.
Dobra.
Ja bym prawo wybrał jak chuj, bo lewo to jest jakaś podróba, kurwa, do tego. To są Mistrzostwa Świata 2024 w piłkę nożną w zimę, nie?
<laughs> Dobra, no to...
Piłkę halową.
Pod choinką i Edyta Górniak.
Oho.
Pod choinką Margaret. Już kurwa autotune wlatuje. Ho, ho, twój stary, dobra. Team X!
Ty, to jest Team X jakiś.
Pod choinką jest zaparkowany Bentley, pod choinką moim ziomkom grubą pęgę.
Dobra, nieważne, pokaż to.
Co to jest, kurwa?
Nie, nie zdzierżę, czekaj. Pada śnieg, kurwa. Edyta Górniak i Krzysztof Antkowiak.
Drzewach
Nie no, ale Edyta Górniak, Boże, jaka ona ma głos, nie?
Bez kitu, kurwa. Ale...
Aż w niej patelnię wylizał, nie?
Jeszcze ja?
Znasz na pewno. Pada śnieg.
Tak, pada śnieg. A Mikołaj jedzie z saniami z reniferami. Pokaż mi ten Team X, bo kurwa nigdy tego nie słyszałem.
Każdemu 6 zer do skarpety i na rękę. Na gwiazdkę macie od nas bękę.
Kiedy sypie śnieg, jestem jak Mikołaj.
O kurwa!
Kurwa, Leciu!
Gruby Stewart! Ej, oni zamiast Team X powinni się nazywać Team P, nie?
Nie, dobra, kurwa, ja pierdolę.
<laughs>
Idę w prawo, co ty pierdolisz w ogóle?
O, co to jest po lewej? To wygląda, kurwa, jak film dokumentalny z II wojny światowej.
O, dobra, pokaż to, pokaż to. Tupu tup po śniegu, kurwa, co to jest za teledysk?
Kurwa, nie pomyliłem się.
Ojej, zobacz, misiu, spadł śnieg!
O, chyba przyszła zima.
Co?
No. Ojej, tyle zabaw zimowych na nas czeka.
To jest film dokumentalny Twitch Administration.
Normalnie minami rzucają.
Przyszła zima biała, śniegu nasypała, zamroziła wodę, staw przykryła lodem.
Co to kurwa jest?
Tupu tup po śniegu, dzeń, dzeń, dzeń na
No przecież co to kurwa jest?
Ej, dobra, kurwa, bo w tej piosence musi być jakiś plot twist.
Skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka.
Bałwanka.
Tupu tup po śniegu, dzeń, dzeń, dzeń
Do putu.
Pierdolę, za mocno to jest, kurwa. Kasuj to z internetu, człowieku.
na sankach. Skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka.
Bałwanka.
Misiu, zbudujesz nowy karmnik dla ptaszków?
No?
Dobrze.
Jezu.
Kraczą głośno wrony, marzną nam ogony.
<laughs> Co to jest?
Mamy pusto w brzuszku, dajcie nam okruszków.
Widzisz teledysk, kurwa?
Tupu tup po śniegu, dzeń, dzeń, dzeń na sankach.
Tak na sankach.
Skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka.
Lepimy bałwanka. Ja to znam, ale nie znam tekstu.
Tup po śniegu, dzeń, dzeń, dzeń na sankach.
Ale widzisz teledysk, kurwa?
Skrzypu, skrzyp na
Co to kurwa jest?
I co? I co?
Wystrzał z działa, kurwa, i lepimy bałwanka. No XP w chuj. Dobra, co to jest? Czerwone gitary, dzień jeden w roku?
A dzień taki jak coś. No.
O. O wy. Ja pierdolę. Nie pamiętam, kto mi pokazywał.
No nie, no prawo w chuj, mimo że tupu tupu rozjebało to tym teledyskiem, to jednak w prawo, nie?
O kurwa, paluch szaman, ale to Last Christmas. Co kurwa?
Wjeżdżam jak jebany szaman, by znów zbudzić ducha wojny.
Wszystkie osiedla się bujają, nie?
Słowo dla bezbronnych, gdzie nie dotarł jeszcze Bóg. Ostatni krzyk o Osiedla dziś odwiedzi wszystkie domy.
Ale panie w teledysku, eleganckie.
Otwórz okno, niech to niesie na salony brudny bruk. Twarze polityków uśmiechnięte na laleczkach voodoo. Przeciągamy im przez trzewia zardzewiały drut.
Nie no, buja w chuj.
Okej.
Pokaż to drugie. Rogal DLL EBEB.
<laughs> Dobra, prawo jak chuj.
Tfu.
Jeb.
Jebać.
Ja nie słyszałem tego.
Co ty pierdolisz? To kurwa po TikToku latało jak pojebane.
W sensie w oryginale, ale nie słyszałem kurwa tej przeróbki świątecznej.
Aha.
Cobra i Tiger Bones Last Christmas. Dobra, to będzie za mocno, nie?
Kto wie, czy za rogiem? Uuu.
Bo kiedy miasto
Dawaj dalej, kurwa, pokaż mi refren. O. Czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem?
Nie.
Nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Ha! Zajebiste.
<laughs> No to już wiesz, nie?
<laughs> Dobra, pokaż to, bo to...
<clears throat>
Last Christmas, I gave you my heart, but the master
Kurwa, zakrztusiłem się. To ty jak ten ogarniasz choinkę do was do domu?
one
<laughs> Ej, przynieś Zuzię taką.
Bez kitu. <laughs> Normal.
Powiedz, nasza choinka.
Nie no, kurwa, lewo w chuj, jakby prawo buja, ale lewo w chuj. No z sentymentu biorę. Co my tu mamy znowu? A, dobra. Kurwa, Martyniuk kontra za rogiem?
Oj, czy... No to lewo, nie? Definitywnie, to nawet nie ma co gadać.
Tak, nawet nie będę kurwa puszczał, no. Martyniuk się nie umywa.
Jebać tą podróbę, ja się w soli.
<laughs> Coraz bliżej święta czy czerwone gitary? A pokaż mi to jeszcze raz.
Oj, tu jest ciężki pojedynek.
Cały świat się nagle zmienia i maluje szyby mróz. Pierwsze gwiazdy
Ty, czekaj, muszę coś sprawdzić, kurwa.
Kurwa, co to za random check jest?
No kurwa.
Aha! <laughs> No nie.
No, jak kurwa nie? Po roku w Polsce.
nad głowami, jasny blask. Jeden uśmiech znaczy więcej niż 100 słów.
Kurwa, ale macę w mikrofon.
O.
Dzień.
Nie no, lewo.
Zwykły dzień. Za bardzo buja.
Lewo, jednak Pepsi lepsze.
Ja jestem boomerem, kurwa. Co my tu mamy? Edyta Górniak, Krzysztof Antkowiak i Przyjaciele ten zimowy czas. Pokaż mi jeszcze raz ten czas.
Dar. Zrobię to dla ciebie.
O kurwa, ale on zrobi to dla mnie, no to chyba prawo.
Nie no, kurwa, co ty?
Oj. No.
Górniakowa.
Jak z bajki
Tylko daj do refrenu, bo to jakieś...
Właśnie czekam.
Dziś pan Andersen cieszy się,
Kurwa, Andersena mi tu jeszcze przywołuje, jebaniutka.
Okej, okej, mów mi.
Na posolony świat.
Posolony, tak, tak.
Tak Pan Jezus powiedział.
Ty, a właśnie a propos solenia, nie? To dzisiaj, kurwa, się prawie rozjebałem, jak jechałem do fryzjera.
No. Coś ty odpierdolił.
No kurwa, nie posolili, nie? I se wszedłem bokiem i prawie, kurwa, na barierce wylądowałem.
Kurwa, drifterzy!
Ja pierdolę, no.
<laughs> Nie no, na wielosezonówkach, ale już są tak zorane, że...
Dobra, lewo, prawo. No dobra, niech będzie dla ciebie gówniakowa.
No lewo, lewo, lewo. Ja tego prawo nie znam nawet.
Świeć gwiazdeczko czy Rogal EBEB? Oj, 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 oj.
Dzieci czy mefedron? Ciężki wybór.
Jeszcze jak?
Pu, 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 nie ten rocznik, skurwysynie, farszem nabijam cukinię, jeśli bit byłby cukinią. Ding dong, nie pojedziesz tą windą. Zagrasz ping-pong, to kurwa odbij. Lubisz plotki, ty mój chuj jest słodki.
Nie?
Twoje ruchy brzonki, twoje ziomki to pionki. Przeciwko nam, kurwa, rządowe czołgi. Czujesz się spokojny, to pewnie żyjesz w błędzie. Czujesz niespokojnie, to pewnie masz wyjęcie.
Nie, dobra, do Jezuska, idziemy do Jezuska. No.
Do Jezuska, no.
Nie no, prawo bez dwóch zdań? Nie, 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 no, Oskarek, idziemy do Jezuska. O kurwa, świeć gwiazdeczko kontra Edyta? Co teraz?
No dla mnie pani Edytka, nie? W serduszku do końca życia jest.
No patrz, jak ciągną krowę. Co?
Ta, co to kurwa z ten?
No nie, czemu? Czekaj, bo to Zuza.
A to prequel kurwa Familiady, czy o chuj chodzi?
Co ty chcesz? <laughs> Chyba, czekaj, co ty chcesz? Myszkę? Kochanie, poznałaś właśnie nowe słowo i jak się czujesz? No po co ci moja myszka? <laughs> To nie ja wybrałem!
Coś ty kurwa wybrał!
To nie ja wybrałem!
Ja pierdolę, no kurwa, człowieku! No kurwa, do skipa to jest teraz. Cofaj to.
To nie ja wybrałem!
Ja pierdolę, no już chuj, no ale tak się nie robi. Streamer, no.
A to nie ja. Dobra, czekaj. Kto wie, czy za rogiem, czy czerwona gitara? O kurwa, no to już mamy pojedynek. To już mamy grubo, to już.
To już całych trzeba przesłuchać, nie? I popierdolić coś przy okazji.
Kurwa, no gdzie nie kliknę, to jest, gdzie jest taki dzień.
Pytanie, pod jakim kontekstem to oceniamy? Czy skilla muzycznego, czy byś to puścił na przykład z głośników w święta?
No nie, no szczerze, Czerwone Gitary to jest mój sentyment. Ja bardzo lubię, kurwa, ten zespół. Ale no...
Ty, ale on ma kurwa brązową gitarę, a nie czerwoną, co za skam jest.
<laughs> Ale mi się, kurwa, no nie kojarzy ta piosenka z zimą. No bardziej mnie buja o to.
No, w chuj prawo.
Marzeń, kto wie.
W chuj prawo.
Ja pierdolę, nie znam niczego tu, kurwa. Oskarek, bo ty za młody jesteś. Pod kamieniem <laughs> żyjesz. Skitu, Podlasie tego.
Jak to się kiedyś kurwa mówiło, ale będzie kurwa boomerski tekst, teraz uwaga, trzymajcie się kurwa.
A.
Gimby nie znają.
<laughs> Nie no, prawo, prawo. Czerwone nie brzmiały, kurwa, mi na święta. No to kurwa teraz już chuj.
A teraz to losu losu chyba.
No. Tylko 4 lata? No Oskarek, ja wiem, ale już w gimnazjum nie byłeś. <laughs> Rel?
Kurwa. No dobra, no. To ma teledysk chociaż, to jest jakaś karaoke.
Nie dostaniesz już myszki, bo trolujesz, kurwa.
Szanuję.
No trolujesz w chuj.
Wybieram lepsze.
Anioł z Bogiem i warto mieć marzenia.
Dobra, za proste rymy wypierdalasz. Świeć gwiazdeczka wygrywa.
Kurwa, Syzyf jako jury.
Co to jest kurwa?
Mam talent. Oj, co tu się stało? <gasps> Mamy to.
3 razy nie, wypierdalasz.
<laughs> Mamy to, Świeć Gwiazdeczko wygrało. No way.
Dobra. Mamy to. A co? A, czerwone gitary tutaj były najczęściej wybierane.
Najczęściej, no, a Świeć Gwiazdeczko jako drugie.